I wyglądałbym tak jak pan prezydent Potocki po pół roku, czy tam z haczykiem po pół roku, gdzie prawie ze stu kilogramów waży niecałe sześćdziesiąt. I gdzie nawet nie ma informacji, czy będzie... O, jeszcze mieliśmy powiedzieć o tym, co porozmawiałeś z panią prezydentową.
No tak, no ni- niestety, niestety bardzo mamy złe sygnały, bardzo złe, bo ja, ja powtarzam, ja nie wnikam, czy aresztowano, czy wsadzono do więzienia prezydenta Potockiego słusznie, czy niesłusznie.
No.
Ja nie wnikam w to, kim on się otoczył, czy, czy złodziejami, czy kim innym. Ja w ogóle w to wszystko nie wnikam. Ja po prostu widzę, że człowieka, który ma zrujnowane zdrowie, który nie powinien ani godziny spędzić w więzieniu, w katowni, w fabryce śmierci polskiej, bo tym są więzienia, no nie wypuszczono po odbyciu połowy kary. Szuka się absurdalnych argumentów, żeby go tylko nie wypuścić. Mam takie sygnały, że będą chcieli go wykończyć w owym więzieniu. No i ni- niestety wygląda to tragicznie. To wygląda tak, jakby on naprawdę miał wyrok. Ale nie wyrok ten, na którego skazano, tylko wyrok śmierci z powodów przede wszystkim politycznych, niezależnie od tego, czy, czy nie wiem, były jakieś historie finansowe, czy nie. Ja nie, nie wiem, ja nigdy żadnych interesów z nim nie robiłem, ja tego nie śledzę. Ale buntuję się przeciwko temu, żeby człowieka, który powinien się leczyć na wolności, katować i zabijać w więzieniu. A tak to wygląda niestety. Tak to wygląda, go nie wypuszczą, a nawet nie dadzą przepustki. Także no to, to jest, to jest po prostu skandal. To jest po prostu zwykły skandal.